Nowe B M W iX może i jest polaryzujące z wyglądu, ale jest w nim naprawdę sporo ciekawych i dobrych pomysłów. I o tych pomysłach będzie ten film, a testować będziemy wersję M sześćdziesiąt, czyli taką, która ma sześćset dziewiętnaście koni mechanicznych i tysiąc sto niutonometrów. Zobaczmy, co to jest. Czy B M W iX to jest ładny samochód? Tak? Nie? W sumie to nie ma znaczenia, bo to pytanie jest źle zadane. Czy to jest imponujący samochód? Czy to jest samochód, który się wyróżnia? Dwa razy tak. I myślę, że tutaj może być podobnie jak na przykład z serią cztery, która też na początku miała bardzo wielu hejterów, wielu osobom się ten samochód nie podobał, ale się opatrzył, więc może i to się opatrzy i w końcu też iX po prostu będzie jednym z kolejnych nadal wyróżniających się, nadal imponujących samochodów na drogach, ale już nie taki, który wszyscy będą mówili, że jest brzydki. No i nie oszukujmy się, w Chinach jest bardzo wielu młodych milionerów, którzy już zacierają ręce na wizję jazdy tym samochodem i im się taka stylistyka pewnie spodoba. B M W iX jest na tyle wyrazistym samochodem, że właściwie w M sześćdziesiąt nie było już czego dodawać. Poznacie ją więc po delikatnych czarno-złotych oznaczeniach i na tym właściwie koniec. To o tyle nietypowe, że M sześćdziesiąt kosztuje aż o sto tysięcy złotych więcej od wersji X-Drive pięćdziesiąt, ale na drodze tego po prostu nie będzie widać. Jeśli mówimy o B M W M, to B M W nie mogło przejść obojętnie wobec karbonu, który oczywiście w M-kach jest szeroko wykorzystywany. I tutaj też mamy, mimo że cała ta rama przestrzenna jest wykonana z aluminium, to mamy oczywiście dach wykonany z karbonu. Cała ta klatka wokół przestrzeni pasażerskiej to jest karbon. Tutaj mamy też dalej widać ten karbon i nawet jak otworzymy sobie bagażnik, to też zobaczymy tu jest karbon. I po co on tu jest? Oczywiście po to, żeby obniżyć masę, ale nie wiem, ile ważyłby ten samochód bez tego, bo mimo całego tego karbonu i aluminium waży dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt kilogramów. We wnętrzu M sześćdziesiąt również nie zobaczymy nic specjalnego względem tańszych wersji. W tej konfiguracji widzicie naturalną skórę, chociaż oczywiście można też wybrać bardziej ekologiczne materiały, ale najbardziej zaskakuje mnie cennik. Cena B M W iX M sześćdziesiąt startuje od sześciuset tysięcy złotych i standardowo w przypadku B M W czy dowolnej marki premium można by sobie pomyśleć, ok, sześćset, czyli pewnie ta testówka z osiemset, może nawet więcej, tyle pieniędzy będzie kosztować. A tutaj miałem spore zaskoczenie, bo Skonfigurowałem ten samochód tak, żeby wybrać wszystko, co tylko było w cenniku, bez oczywiście umów serwisowych i tego typu rzeczy, i wyszło mi sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest dla mnie spore zaskoczenie, jeśli mówimy o markach premium, że tutaj wszystko jest już raczej w podstawie i tak naprawdę niewiele możemy dołożyć. B M W iX już z zewnątrz wygląda futurystycznie, ale ten pomysł kontynuowany jest w środku. W sumie to wygląda jak koncept. Kierownica ma nietypowy kształt, powierzchnie w kabinie tworzą wrażenie przestronności i nie jest to tylko wrażenie, a na wystającym tunelu centralnym dość oryginalnie wygląda panel dotykowy z drewna w połączeniu z kryształem. Nowy system B M W O S osiem, który znamy już z i cztery, działa bardzo szybko, interfejs jest bardziej intuicyjny, a duży zakrzywiony ekran ma świetną rozdzielczość. Wisienką na torcie jest efekt zawieszenia w powietrzu. Wygląda to świetnie. Tak naprawdę mam dwa problemy z tym wnętrzem. Pierwsza to ta kierownica, która tak wygląda fajnie, ale trochę dziwnie trzeba trzymać na niej ręce i to jest minimalna rzecz, na którą pewnie większość z Was nie zwróci uwagi, ale tak jak każda kierownica jest okrągła i trzymamy gdzieś tutaj ręce w miarę prosto, to tutaj trzeba je trochę, powiedzmy, jeśli chcielibyśmy je przyłożyć do tej płaszczyzny, to musimy je trochę jakby otworzyć. To jest w sumie trochę dziwne i wiadomo, tu są grubsze te elementy, ale nikt tak nie prowadzi samochodu, raczej się jeździ tak, więc to jest taka rzecz. Druga rzecz to ta płytka, która to jest bardzo mała uwaga, bo to naprawdę wygląda fajnie, pasuje do samochodu, też szczególnie z tym kryształem tutaj, ale mam takie wrażenie, że bardzo mi się to kojarzy z takimi na przykład ładowarkami bezprzewodowymi do telefonów z Chin, które mają być takie trochę bardziej premium, ale mają taką bardzo tanią sklejkę. Jeśli zastanawiacie się, jak duży to jest samochód, to ma on niemal identyczne wymiary jak B M W X pięć G zero jeden, ale patrząc na niego bardziej przypomina wielkiego crossovera niż suwa. Czasem przypomina mi londyńską taksówkę. Z rozstawem osi wynoszącym równo trzy metry i napędem elektrycznym, który zajmuje mało miejsca, w kabinie jest naprawdę przestronnie, a płaska podłoga tworzy więcej miejsca na nogi czy mniejsze bagaże. Kierownicę i fotel można regulować w bardzo dużym zakresie. Mając sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, mam też dużo miejsca za sobą, a pięciusetlitrowy bagażnik może i jest o sto czterdzieści pięć litrów mniejszy od X pięć, ale nadal pomieści bardzo dużo. Wiecie, jak się tuninguje samochody elektryczne? Pewnie moglibyście powiedzieć, że podłącza się komputer i wybiera się, ile ma być mocy i to jest koniec tematu. Ale nie do końca tak jest. W przypadku B M W i cztery, kiedy trzeba było zrobić z niego M pięćdziesiąt, temat był dość prosty.
Czyli mamy samochód, który z definicji ma silnik elektryczny na tylnej osi, dołożono silnik elektryczny na przedniej osi i moc systemowa znacznie wzrosła godnie literki M. W B M W iX było to trochę trudniejsze, no bo już X-Drive pięćdziesiąt, ta trochę niższa wersja niż ta, miała e, silnik elektryczny także z przodu, więc tutaj trzeba było zrobić to trochę inaczej. To o tyle ciekawe, że w silnikach spalinowych często podnosi się moc przez zwiększenie przepływu powietrza, jakie trafia do komory spalania, a w przypadku samochodów elektrycznych zwiększa się przepływ, czy można zwiększyć przepływ elektronów z akumulatorów do silników elektrycznych. I to też wymaga mechanicznej ingerencji, jak się okazuje.
W M sześćdziesiąt trochę podrasowano tylny silnik, jest więc dłuższy o dwa centymetry, dzięki czemu zmieściło się w nim więcej miedzi. Maksymalny prąd inwertera został podwojony z sześciuset do tysiąca dwustu amperów. Przy tej modyfikacji tylny silnik musiał już dostać lepsze chłodzenie, więc zamiast samej cieczy, jak to jest w X-Drive pięćdziesiąt, główna część nieruchomej części silnika chłodzona jest olejem, który przekazuje ciepło do obwodu chłodzonego cieczą.
Efekt jest taki, że w trybie sportowym silnik na tylnej osi jest o czterdzieści cztery procent mocniejszy i ma aż o sześćdziesiąt trzy procent większy moment obrotowy, co przekłada się na ten systemowy wzrost osiemnaście procent koni mechanicznych. Tylko czemu cały czas zaznaczam, że to chodzi o tryb sportowy? No bo to tylko w trybie sportowym ten samochód ma te pięćset czterdzieści koni mechanicznych, wyjściową moc układu, a sześćset dziewiętnaście koni mechanicznych, tysiąc sto niutonometrów i trzy i osiem dziesiątych sekundy do setki jest dostępne tylko w jednej sytuacji. I ta sytuacja nazywa się Launch Control. I żeby nie było za lekko, to jeszcze ten Launch Control musi trwać mniej niż dziesięć sekund.
To znaczy, że sześćset dziewiętnaście koni mechanicznych dostępne jest tylko po wystartowaniu z kontroli startu i tylko przez dziesięć sekund, czyli przez chwilę. I za tę chwilę dopłacamy sto tysięcy złotych, czyli o tak naprawdę dwadzieścia trzy procent więcej za samochód, który na co dzień będzie mocniejszy o trzy procent. Czy jest to więc warte zachodu?
Mnie to raczej nie przekonuje, ale oczywiście mówimy tutaj też o literce M, więc może tutaj chodzić też o prowadzenie.
B M W iX jest duże i ciężkie, ale też bardzo szybkie na prostej. Największe wrażenie robi jednak to, że podczas szybkiej jazdy w zakrętach nie ma żadnych zaskoczeń. iX praktycznie zawsze jedzie tam, gdzie mu wskażesz.
Oczywiście M-ki nie służą tylko do jazdy po prostych. Środek ciężkości jest oczywiście obniżony, ale akumulatory nie znajdują się centralnie pod podłogą, a w tunelu środkowym i tylnej części samochodu, tak dla poprawy rozkładu masy. W wersji M mamy inaczej skalibrowane zawieszenie pneumatyczne z samopoziomowaniem. B M W mówi też, że i X M sześćdziesiąt prowadzone na granicy przyczepności daje jasne komunikaty dla kierowcy, jak typowe M.
Podczas szybkiej jazdy w zakrętach on się nie gubi, on nadąża. Lubi sobie dokręcić nawet tak delikatnie tylną osią te zakręty.
Dodajmy do tego całkiem emocjonującą ścieżkę dźwiękową Hansa Zimmera, choć co kto lubi, i to elektryczne B M W zaczyna mieć sens. Oczywiście i X mocno ratuje się tylną skrętną osią, która sprawia, że mamy wrażenie, jakbyśmy jeździli mniejszym samochodem i precyzyjnym i bezpośrednim, choć mało komunikatywnym układem kierowniczym. Nadal mam jednak problem z odpowiedzeniem na proste pytanie, czy B M W iX X-Drive pięćdziesiąt również z tylną skrętną osią nie prowadziłoby się podobnie? Niestety, z braku pięćdziesiątki pod ręką muszę pozostawić je bez odpowiedzi.
Na koniec warto się zastanowić, jak ekologiczny jest wielki, bardzo ciężki S U V, ale B M W podchodzi do tego tematu bardzo poważnie i stara się wytrącić oręż z ręki każdemu, kto wytykałby jakieś nieścisłości. B M W stara się obniżać ślad węglowy na każdym etapie cyklu produkcji. Nadzorują wydobycie litu i kobaltu w Australii i Maroko, który trafia do baterii w tym samochodzie. Silniki elektryczne mogą być budowane bez wykorzystania metali ziem rzadkich w wirnikach. B M W kupuje nawet aluminium, które wytwarzane jest w fabrykach zasilanych energią słoneczną, podobnie zresztą jak same fabryki, w których montowane są i X-y i ich akumulatory. Niektóre części wytwarzane są też z aluminium wtórnego, w środku znajdziemy plastik z recyklingu, a dywaniki i wykładzina zostały stworzone z sieci rybackiej. No i dobra, fajnie się o tym wszystkim mówi, ale nie zapominajmy o jednym. Kiedy producent czegokolwiek nie idzie drogą na skróty, tylko stara się produkować swój produkt od A do Z w sposób zrównoważony, to okazuje się, że ludziom trzeba więcej zapłacić, że na dodatkowe procesy trzeba więcej wydać i też trzeba więcej zapłacić za lepszej jakości materiały czy za materiały z recyklingu. I może się okazać, że takie dodatkowe koszty fajnie się upycha w samochodach, które są z definicji drogie, czy w produktach, które są drogie, luksusowe, bo wtedy mamy większą marżę i możemy jeszcze sobie to gdzieś ukryć. Ale jeśli będzie tak, że ten sam sposób produkcji będzie musiał zostać przeniesiony na przykład na mniejsze samochody, tańsze produkty, to wydaje mi się, że może się okazać tak, że mimo że zadziała efekt skali, więc wszystko będzie trochę tańsze, to może wcale nie być dużo tańsze, chyba że się okaże, że producenci mieli tak duże marże, że da się utrzymać podobny poziom cenowy. Ale wydaje mi się, patrząc na ten samochód i to, jak daleko idzie B M W z tym, żeby zadbać o to, że cały samochód powstaje w zrównoważony sposób, to wydaje mi się jednak, że mogą nas czekać trochę droższe ceny. No dobrze, tylko czy do pełni zrównoważonego szczęścia ten samochód nie powinien być rozmiarów B M W i trzy?
Wydaje mi się, że niekoniecznie, bo nie chodzi o to, żeby każdemu zabrać tyle samo, dodać tyle samo i żeby każdy miał porówno i jeździł tym samym samochodem, tylko chodzi o to, żeby każdy w tym świecie motoryzacji elektrycznej znalazł swój odpowiednik samochodu z motoryzacji spalinowej. I to jest takie B M W X pięć M pięćdziesiąt i tylko w wersji elektrycznej. I mi taka zamiana się podoba, tylko nie z wyglądu.